Państwo
Dziękuję za zaproszenie w tak zacnym gronie, drodzy Państwo. Są wszyscy. Są samorządowcy, są związkowcy i są leśnicy, więc na pewno wyjadę dzisiaj z taką dużą dawką wiedzy i bardzo się cieszę. Dziękuję za zaproszenia. Jako że dyskusja będzie dotyczyć 1/3 terytorium Rzeczpospolitej, to jestem nią bardzo zainteresowany. Bo ja sobie zadaję pytanie, czemu Unia Europejska dość często chce nam systematyzować pracę nad materią, która, tak jak powiedziałem, zajmuje 1/3 naszego terytorium z jednej strony, a z drugiej strony nasi leśnicy mają stuletnie doświadczenie, bo wiemy, że lasy państwowe mają ponad 100 lat doświadczenia, więc to jest taki element, w którym ja nie potrafię sam sobie udzielić odpowiedzi. Ja wychodzę z takiego założenia, jeśli to jest naiwne założenie, to proszę, żebyście Państwo mi to powiedzieli, że polski leśnik potrafi się zajmować polskim lasem i tym lasem trzeba się zajmować w sposób zrównoważony, więc jakby tymi tendencjami jestem zaniepokojony. Nawet kilka razy mówiłem o tym publicznie i też umową koalicyjną ograniczającą możliwość, no nie ma czegoś takiego jak wycinka, wiemy, nie funkcjonuje to w panów, państwa wszystkich pojęcia.
W gospodarce leśnej nie.
Tak, w gospodarce leśnej nie funkcjonuje takie określenie jak wycinka. Ja poznałem efekty tych zmian w zakładach stolarskich, a więc już w przetwórstwie meblarskim, gdzie mówią, że cena surowca jest w związku z tym, że jest go mniej, jest coraz wyższa, więc to są te problemy, które, jeśli, nie mówię, że chcę narzucić dyskusję, ale jeśli w jakimś sensie by ją usystematyzowały, to bardzo bym był wdzięczny za to.
Na początek może trochę o historii. Lasy, tak jak bardzo dobrze pan to podkreślił, 100 lat już funkcjonują w tym zarysie mniej więcej, w jakim w tej chwili ramach prawnych w naszym kraju. Mieliśmy przez szereg lat udoskonalaną gospodarkę leśną. Doprowadziliśmy do tego, że jeszcze kilka lat temu nasze lasy były przedstawiane jako wzór prowadzenia gospodarki leśnej. To wszystko zmieniło się tak radykalnie rok temu, ale wcześniej też mieliśmy już takie sytuacje, gdzie hejt na leśników, na naszą pracę był rozkręcany. My leśnicy, no niestety jesteśmy, to muszę też o tym powiedzieć, jesteśmy dosyć mocno podzieleni ze względu na to, że polityczne uwarunkowania, polityczne zamiary co do prowadzenia gospodarki leśnej bardzo często są niezbieżne. Stąd też Są grupy, które twierdzą, lasy dobrze funkcjonują, mogą jeszcze lepiej funkcjonować, jeżeli wprowadzimy to, co nakazuje nam między innymi Unia Europejska, bezpośrednio oczywiście wszystkie koncepcje Komisji Europejskiej, ale to się rozszerzyło już, o których chyba wszyscy z Państwa, szczególnie Pan jest zorientowany, w jakim to kierunku idzie. I ograniczenia, przechodzę teraz do ostatniego roku, jakie mieliśmy rozpoczęte 8 stycznia 2024 roku przez moratorium wprowadzone przez minister klimatu i środowiska, ograniczyło bardzo małą powierzchnię, patrząc na procenty, bo to było 1,4% dosłownie lasów. To spowodowało już wiele problemów w tych regionach Polski, gdzie te ograniczenia zostały wprowadzone. Zachwiało to zarówno działalność zakładów związanych z przetwórstwem drzewnym, ale nie tylko, ponieważ były również i zakłócenia w pracy zakładów usług leśnych, a w zakładach usług leśnych pracuje około 70 tysięcy ludzi. To są zakłady, które wykonują wszystkie prace, prawie wszystkie prace w lasach państwowych. Natomiast przetwórstwo drzewne, wszystkie zakłady, które poza tym, że mają bardzo duży udział w PKB, produkcie krajowym brutto kraju, to jest ponad 4% rocznie, też miały problemy i mają coraz większe. Tam natomiast jest zatrudnionych około 300 tysięcy pracowników. To już jest armia ludzi. Zakłady zaczynają już być w stanie upadłości i wiele już zakładów zakończyło swoją działalność z tego względu, że podaż surowca jest coraz mniejsza. To, co wspomniałem, 1,4% to jest 94 tysiące hektarów lasów wyłączonych. Natomiast kolejny ruch, jaki mieliśmy ze strony ministerstwa, zresztą nawet w dniu dzisiejszym słyszałem o tym, że kolejne wyłączenia mają być wprowadzone, pomimo tego, że dyrektor generalny wyszedł naprzeciw oczekiwaniom, szczególnie Ministerstwa Klimatu i Środowiska, i wprowadził już o 17% powierzchni. To już są miliony hektarów. 1 200 000 ponad hektarów. Szykują się potężne zmiany, jeśli to nie zostanie powstrzymane.
Powstał w Lasach Państwowych sztab protestacyjny złożony ze związków zawodowych funkcjonujących w lasach. Cztery centrale związkowe połączyły swoje siły. Zorganizowaliśmy cztery manifestacje ogólnokrajowe, w których brało udział nawet do 3000 osób w jednej manifestacji. To już był dosyć duży, wymowny z naszej strony ruch. Tak, to byli tylko leśnicy.
Przeciw wyłączeniom to był główny postulat.
Główny postulat powstrzymania destrukcji lasów państwowych, bo ta destrukcja związana jest również z ustawą o lasach. Ustawa o lasach, która jest przygotowana, zresztą ona została przekazana do konsultacji społecznych, w swoim zarysie wprowadzi jeszcze większe ograniczenia w lasach państwowych. Tam jest jeden bardzo groźny zapis, który mówi o możliwości zaskarżania planów urządzania lasu. Plan urządzania lasu to jest taki dokument zatwierdzany przez ministra klimatu i środowiska, na bazie którego prowadzimy gospodarkę leśną. Nie tylko pozyskanie drewna, ale cała gospodarka, jaką prowadzimy, czyli zarówno hodowla, ochrona i inne gałęzie gospodarki leśnej będą wstrzymane, bo tam jest wszystko zapisane, co mamy robić przez te 10 lat. I teraz takie zaskarżenie, jeżeli będzie ich duża ilość, a podejrzewam, że ci, ja nazywam ich ekoterrorystami, ci ekoterroryści pójdą na całość, bo to dzięki nim te zapisy się znalazły w projekcie ustawy. Więc na pewno możemy się spodziewać tego, że jeżeli ustawa zostanie podpisana przez prezydenta, mamy zapewnienie od obecnego prezydenta Andrzeja Dudy, że ona nie będzie podpisana przez niego, zatwierdzona i nie wejdzie w życie.
Że nie podpiszę.
Natomiast no, wiemy, co nam grozi, jeśli pan nie obejmie tego urzędu.
To miło mi słyszeć. <laughs>
Jedyna nadzieja, że to jest
To znaczy miło mi słyszeć, wolałbym, żeby takich sytuacji nie było, ale chyba nie muszę państwa przekonywać, że będę tutaj konsekwentny co do deklaracji pana prezydenta Andrzeja Dudy. No, wbrew polskiemu lasowi nie jestem w stanie podpisać żadnej ustawy i dobrobytowi polskiego lasu, więc proszę się o to nie prasować. Bardziej o to, żebym wygrał wybory prezydenckie, niż o to, czy ją podpiszę, czy nie podpiszę, jak sobie myślę.
Pomożemy, pomożemy.
Tak.
Staniemy na głowie.
Ale ja się, bo pan przewodniczący zaczął od tego, że lasy są Że są jakieś podziały, jak w każdej grupie społecznej, podziały są rzeczą naturalną. Natomiast jak ja zobaczyłem w przygotowanym materiale, że spotkam się z przedstawicielami czterech związków zawodowych, to pomyślałem sobie, że sprawa musi być naprawdę poważna i ważna, że Państwo tak wokół niej potraficie współpracować i mnie to cieszy, bo wiem, że także między związkami są często, przynajmniej w oświacie, w edukacji, z której się wywodzę, różnice zdań, stanowisk, sympatii i antypatii. A tutaj, jak widzę, Państwo w tym dziele jesteście razem, co jest bardzo, bardzo dla mnie budujące i za to dziękuję, że w takiej konwencji możemy się spotkać.
Tak, przy czym...
Jeszcze panowie wójtowie, jeszcze leśnicy i związkowcy, więc to jest formuła idealna.
Ale to wyłączenie to jest nie wszystko. Proszę sobie wyobrazić, że 20% to jest ten wyjściowy procent, jaki został określony przez zarówno i Brukselę, jak i ministerstwo.
Tak.
Natomiast poza tym 100 rezerwatów ma powstać. Na 23 funkcjonujące w tej chwili parki narodowe ma powstać jeszcze 25 nowych parków narodowych.
Czyli to są kolejne wyłączenia.
Kolejne wyłączenia. Mamy bardzo rozkręcony temat w tej chwili z lasami społecznymi, gdzie na razie większe aglomeracje tylko mają określane te wielkości, natomiast wszystkie małe nawet miasta też rozpoczęły już pracę nad tym, aby w zasięgu granic miast też były wyłączenia, a nawet i poza zasięgiem podejrzewam, będą wyłączenia. To są potężne ilości.
A jak to procentowo, panie przewodniczący, wygląda? Czyli nowe parki?
Procentowo wydaje mi się, że około 10% może kolejnych 10% wyłączeń być, ale to już razem rezerwaty, parki i lasy społeczne.
A czy ja dobrze czytam, że ten, tak już w rachunku też ekonomicznym, że tego typu skala wyłączeń przełoży się w sposób naturalny na przetwórstwo i na ceny nakupu meblarskich jeszcze bardziej, że czeka nas kryzys.
Oczywiście, że tak. No popyt, podaż, popyt. Po prostu nie będzie.
Właśnie o to chciałem was pytać, bo to jest tego typu pytanie, jak Państwo nie chcecie, to nie odpowiadajcie, bo ja przyglądając się całej tej sytuacji wokół lasów państwowych, zadawałem sobie pytanie, czy to nie jest oby doprowadzenie do sytuacji, w której lasy państwowe będzie można sprywatyzować, nie daj Boże.
Tak, to jest tak jak Orlen, jak spółki Skarbu Państwa. Oczywiście Lasy Państwowe nie są spółką Skarbu Państwa, ale to jest podobna Poczta Polska.
Czyli to... Czyli czytacie to podobnie, bo ja mam doświadczenie w grach operacyjnych i w dokumentach operacyjnych, więc czytałem to właśnie w ten sposób, ale widzę, że wśród was to nie budzi kontrowersji, czyli też czytacie to jako rodzaj doprowadzenia do sytuacji, w której sprywatyzowane lasy państwowe, jeszcze sprywatyzowane, nie daj Boże, przez podmioty zagraniczne.
Jak oddawaliśmy władzę, to firma miała
Mechanizm ja może uzupełnię.
Miliardy złotych tak na kontach, a teraz wmawia nam się, że jest bardzo źle.
7 miliardów było na kontach.
No to jest samofinansująca się instytucja.
Tak, tak, my nie bierzemy złotówki z budżetu państwa.
Tak. Ja może uzupełnię tutaj. Jacek Cichocki, przewodniczący Krajowej Sekcji Pracowników Leśnictwa NSZZ Solidarność. Akurat kolega w strukturach związkowych kieruje sekretariatem, który zrzesza leśników, parki narodowe, Wody Polskie i geologów, ale sekcja leśna jest najsilniejsza.
Geologów, wody.
A to taki tytułem krótkiego wstępu. Mamy do czynienia, jeśli chodzi o lasy państwowe, z podmiotem, który samofinansuje się. To też mówiliśmy na proteście 6 grudnia pod siedzibą Dyrekcji Generalnej. Ten protest to też był taki symboliczny, bo nigdy wcześniej leśnicy nie protestowali nawet względem swojego dyrektora generalnego. To trzeba też podkreślić, ale dlaczego skąd się to wzięło?
Jak strajkowaliśmy, to dyrektor generalny zszedł z nami razem. Bo były takie przypadki, ale
To tak, były takie,
W
dyrektor generalny szedł z nami.
ale nie przyłączył.
2007 roku staliśmy z ministerstwem, ówczesny dyrektor Pigan stał razem z nami w pierwszym szeregu. A dzisiaj?
Teraz dyrektor jest z drugiej strony.
I dzisiaj tak, lasy państwowe działają na zasadzie samofinansowania się. To nie tak, że wszędzie są te pożytki drzewne, że pozyskanie idzie, bo nie. Ale na tyle sprawnie tak to działa, że wszelkie kwestie kosztochłonne, utrzymanie infrastruktury, dostępność lasów, ochrona przeciwpożarowa, to są koszty, gdzie trzeba znaleźć na to pieniądze. I lasy państwowe dzięki, można powiedzieć, tej swojej gospodarce tak ułożonej, tak prowadzonej, mają te pieniądze. I to funkcjonuje. Jest fundusz leśny, na którym trafiają środki z nadwyżek, można powiedzieć, z przychodów, są wpisy na każdą jednostkę w kraju, a część jednostek, które ma funkcjonowanie poniżej zera, czy są na minusie, bo na przykład prowadzą gospodarkę albo na powierzchni klęskowej, albo w górach, albo na takim terenie, którym na przykład są użytki pogórnicze i musi bardziej zalesia, czyli trzeba ułożyć pieniądze. Tak to funkcjonuje w lasach państwowych, że się środki z tego funduszu leśnego ma. No i teraz do tego dochodzi sytuacja taka, że oprócz tego, że leśnicy PR-owo stracili względem społeczeństwa, ale to dlatego, że jesteśmy ofiarami pewnego mechanizmu, takiego pewnej spirali, która prowadzi do tego, że tracimy w oczach społeczeństwa, że nasz etos leśnika właściwie no, jest deprecjonowany. Ekolodzy, których my tak nawet pokusiliśmy się do policzenia ich organizacji w skali kraju, to jest raptem 1000 osób, może więcej, ale nie przeważa.
A ile organizacji? Jeszcze są rozdrobnieni pewnie.
Tak, to panie prezesie, dwu-, pięcioosobowe grupy, które przychodzą na spotkania, czy to do urzędu gmin, czy to na spotkania, jak to my tutaj toczymy
Organizacji jest bardzo dużo i one są.
Tak zwane lasy społeczne i zabierają głos istotny, bo reprezentują, tylko nie wiadomo kogo reprezentują. I machina jest taka, że oprócz, że my tracimy wizerunkowo, lasy państwowe wyłączeniami za chwilę też będą niedochodowe. Na ten rok już nasz plan przewiduje w większości jednostek będą na minusie i tylko trzy dyrekcje, Gdańsk, Lublin i Olsztyn, będą to fundusz leśny zasilały. Czyli widzimy, że chylimy się ku upadkowi. Będziemy niewydolni i to nie jest tak tylko, że chodzi tym grupom o wyłączenie pod ochronę przyrody czy lasy społeczne.
Tylko to jest...
Lasy społeczne. Lasy były zawsze społeczne. Funkcje mają społeczną, przyrodniczą i gospodarczą najważniejszą, można powiedzieć, bo muszą być pożytki, bo też społeczeństwo oczekuje, bo gospodarka oczekuje takiej funkcji, ale prawdopodobnie czyni się przedpole dla biznesu zachodniego, czytaj niemieckiego, który przyjdzie, bo małe przedsiębiorstwa, tartaki, przerób, meblarze, stolarski przemysł, małe i średnie przedsiębiorstwa się wykruszą. To są zwykle polskie przedsiębiorstwa. Najsilniejsze typu Mondi, Kwizyn w świecie, IKEA, one zostaną, bo one sobie zdywersyfikują dostawy drewna ponad, to Białoruś, to może Rosja przez Kazachstan, gdzieś tam z boku.
IKEA.
I Polska w pewnym momencie krajem, który no blisko 30, 40-milionowym, tak, skazany można powiedzieć i tak dalej na funkcjonowanie, ale konsument będzie kupował to, co zagraniczne, no bo będzie musiał kupić meble, będzie musiał kupić opał i będziemy skazani, można powiedzieć, właśnie na ten biznes zachodni. I my tak to czytamy dzisiaj, panie prezesie, bo jeśli widzimy inne gałęzie gospodarki, które do tej pory w miarę sobie funkcjonowały, a dzisiaj jest to wygaszane, są w odwrocie.
Właśnie chciałem zakończyć.
Lasy państwowe gospodarują na 1/3 powierzchni kraju. Są podmiotem strategicznym. Ja się dziwię, że premier nie chciał wpisać lasów państwowych na listę podmiotów strategicznych.
Ale mamy ustawę.
Oprócz bezpieczeństwa ekologicznego, gospodarczego mamy też bezpieczeństwo narodowe, bezpieczeństwo, jeśli chodzi o utrzymanie
Strategicznych zasobów naturalnych kraju. To jest też spod naszego biura wyszła ustawa.
też, ale bezpieczeństwo, jeśli chodzi o granice państwa. Tutaj mamy też poligony, mamy jednostki, które w otoczeniu tych lasów funkcjonują. Jeśli to będzie pozostawione bądź samopas, jak to chcą ekolodzy, to do tego lasu za chwilę się nie da wejść. Będzie niebezpieczne, będzie zagrożenie pożarowe. Tak jak dzisiaj mamy wokół Los Angeles, tak? Dlaczego lasy czy tam zarośla się palą? Oczywiście zagrożenie i wiatr, ale nagromadzenie też materiału, którym się nikt nie chce zająć.
Panie prezesie, tutaj chwileczkę zajmę. Obawa jest tutaj taka, że w ostatnich 7-8 latach małe gminy bardzo mocno się rozwijały. W tej chwili widzimy odpływ miast, dużych ośrodków. Nigdy nas nie byłoby tutaj stać, ja już mówię ogólnie na samorządowców, i oni mówią, że w ciągu 8 lat nigdy takich pieniędzy na samorządy nie było. Nigdy nie byłoby stać mojego samorządu, żeby pobudować w tej chwili oczyszczalnię ścieków, pobudować przedszkole, wyremontować halę sportową, czy pobudować ileś dróg, czy zmodernizować wodociągi. I tego się obawiamy, że ta stagnacja znowu spowoduje duży przeskok między tymi ośrodkami a tymi małymi gminami, gdzie ci mieszkańcy naprawdę potrzebują tych prowizorycznych rzeczy, które w miastach już są. Dla 10 milionów dla gminy to są potężne pieniądze, dla dużego miasta tego nie będzie nawet widać. Więc być może jeszcze tutaj też samorządowcy mogą się też wypowiedzieć, no to jest taka dość spora obawa nas tutaj wszystkich chyba, prawda?
Panie prezesie, to co kolega powiedział, teraz będzie stagnacja, teraz będzie bieda w samorządach wiejskich. Przez 8 lat PiS dbał o samorządy wiejskie, dbał o naszych mieszkańców. Na to wszystko się nakłada te podobne problemy, rezerwaty przyrody, czyli następne ograniczenia w gminach wiejskich, bo to na terenach gmin wiejskich będą te nowe rezerwaty.
O wszystkie samorządy, nie tylko leśnictwo.
Już 60 powstało z tych 100 rezerwatów. Byłem niedawno na spotkaniu rolników, bardzo są zaniepokojeni rolnicy tymi kolejnymi ograniczeniami. Po prostu rolnicy są też niszczeni. Są kolejne ustawy wprowadzane, mam ustawę tak zwaną łańcuchową. Ustawa łańcuchowa właśnie jest przeciwko rolnikom. Ona chce zniszczyć polskie rolnictwo. Także kiedy zniszczą rolników, zniszczą rolnictwo, zniszczą również gminy wiejskie, bo to nie tylko rolnictwo, ale cały przemysł około rolniczy, przemysł spożywczy, to są tysiące, setki tysięcy miejsc pracy, także no nieciekawa przyszłość nas, gmin wiejskich. Teraz się o nas zapomniało. Teraz przeliczymy na mieszkańca wyliczenie nowych dochodów samorządowych, to na przykład Warszawa to jest 400 zł na mieszkańca, gdzie u nas to będzie 200-300 zł na mieszkańca. Tych 200 parę złotych, tych nowych środków tej nowej ustawy, gdzie tak się szumnie zapowiada, że tak żeśmy zyskali finansowo. Także chcielibyśmy powrotu tych czasów i bardzo proszę, jak pan zostanie prezydentem, żeby pan dbał o gminy wiejskie.
Piotr,
Ale chciałbym dodać, że wszyscy dostawali pieniążki, nie tylko.
oczywiście panowie wójtowie, ja powiem tak, no, rzeczą naturalną jest, że dla mnie podział Polski na Polskę A i Polskę B właściwie nie funkcjonuje i powinniśmy go wykreślić z naszego słownika. Przed chwilą miałem z panem, pan minister był świadkiem konferencję prasową w Świeciu, o tym dokładnie mówiłem, bo czy spojrzymy do powiatu, czy do gminy. Widziałem się też w Aleksandrowie Kujawskim z samorządowcami. W całej Polsce się spotykam z samorządowcami.
I to jest przerażające, to znaczy gdybym nie miał tak mocnej odporności psychicznej, to bym sobie pomyślał, że Polska jest w tak głębokiej zapaści, bo chyba nie było samorządowca, wójta czy starosty, który by nie powiedział tak. Powiat się rozwijał, dostawaliśmy środki finansowe z tego publicznie znienawidzonego Zielonego Ładu, bo to też się Polskiego Ładu, tak, znienawidzony właściwie jest zielony, a polski jest pomawiany publicznie, biało-czerwony.
Polskiego Ładu. Polskiego. Biało-czerwonego. Biało-czerwony.
Natomiast jakich statystyk się nie zobaczy, to inwestycje na infrastrukturę drogową, inwestycja na powiatowe szpitale, bo to też się wszędzie pojawia, likwidowane oddziały ginekologiczne. Ja ostatnio byłem w Olecku, a potem pojechałem do Buska Zdroju i wszędzie mówią, że likwidują szpitale, oddziały ginekologiczne w szpitalach powiatowych, więc ja oczywiście przyjmuję panów wójtów słowa i wiem, o co toczy się ta walka. No, z jednej strony o samorządy, z drugiej o zakres leśniczy i gwarantuję, że jako prezydent Rzeczpospolitej Polskiej no, będę dążył do zrównoważonego rozwoju państwa polskiego. No, mój kontrkandydat, jak panowie wiecie, jest bardzo często zamknięty w ratuszu polskiej stolicy. Jak patrzę na balans inwestycji, choćby w subwencji oświatowej do powiatów, no to widzimy, że Warszawa bierze miliard, a mniejsze powiaty, czy to Stalowa Wola, Chełm, bo z tą dwójką samorządowców też jestem w kontakcie, to bierze takie środki finansowe, które nie dają możliwości rozwoju. No to jest przerażające.
Jechałem to 8 godzin, żeby było dosadniej, to kiedy żona zapytała mnie, gdzie jedziesz, powiedziałem, że jadę na spotkanie z przyszłym prezydentem. Także jestem przekonany, że to jest pan jedynym kandydatem, który jest w stanie nam pomóc i będziemy robili wszystko, żeby pana wspierać.
Tak jak my wszyscy przywieźli.
Zbyszek przygotował też pewną propozycję. Jeśli można, prosiłbym, żebyś o tym wspomniał.
Tak. Króciutko, bardzo króciutko, ponieważ wiem, że będziemy jeszcze nad tym pracować zapewne. Mamy przygotowany już zarys takich obopólnych zobowiązań, ze względu na to, że dla nas dobro lasów to nie tylko dobro pracowników, nie tylko firm, które bazują na lasach, nie tylko samorządów, które utracą, już tracą pewnie na podatkach, na dotacjach, podmioty inne. Wspomagana przez nas jest tak szeroka rzesza różnych podmiotów i to wszystko się urwie, jeżeli nie zamkniemy tego złego trendu. Dlatego Mamy propozycję, abyśmy podpisali wzorem nawet podpisania w Poleskim Parku, podpisaliśmy z panem prezydentem Andrzejem Dudą takie porozumienie, teraz chcemy to nazwać troszeczkę inaczej, ale to mniejsza o nazwę. Chcemy, aby pan jako głowa, przyszła głowa państwa zapewnił nam stabilność i to w punktach jest opisane. Nie będę już tego rozwlekał tematu, ponieważ wiem, że pana...
Czyli przekażecie mi panowie, panie przewodniczący, i będę mógł...
Tak, ja zostawię swoją wizytówkę, tak panu, i będziemy mieli kontakt.
Tak. I dokumenty też, jak można by było panu.
Tak, tutaj trochę mamy materiałów dotyczących
Tak.
Różnych materiałów.
lasów państwowych, ale również podmioty sektora leśno-drzewnego.
Bardzo dziękuję, tak.
W bardzo przystępnej formule jest to podane. Myślę, że to się przyda na drodze państwa też, żeby móc łatwiej rozmawiać, no bo to są właściwie skomplikowane nasze branżowe sprawy, ale bardzo istotne i my też podkreślamy to.
Jasne.
My kooperujemy, współpracujemy z rolnikami, z samorządami. To nie jest tak, że wycinkowo działamy. To tak nie jest. To naprawdę nasze działalności się tak zazębiają, że dopiero w momencie, jak to zaczyna coś nie chodzić, to widzimy problemy. No nie? Także tutaj pozwolę sobie przekazać panu dyrektorowi.
No widzę po skali tego spotkania, że musi być naprawdę źle i mobilizacja, że panowie jesteście tak zjednoczeni wokół walki o lasy państwowe, bo to, co jest w przekazach medialnych, to co ja dostaję także w przekazach od uprzejmych posłów, ministrów, to jakby znajduje tutaj odbicie, więc ja jestem zaniepokojony. Moje kontakty ograniczały się przez wiele lat do kontaktów z Gdańską Dyrekcją Lasów Państwowych, zresztą z Bartłomiejem Obajtkiem, dyrektorem, znaliśmy się i znamy się od wielu lat, więc ja też śledziłem te postępy pracy, no ale teraz ta skala i przegląd jest zdecydowanie szerszy, więc dziękuję Państwu za to spotkanie. Jest dla mnie ważne. Ja ten dokument przeanalizuję i może rzeczywiście powinniśmy pójść w kierunku podpisania takiego porozumienia. A pan przewodniczący ubiegł moje pytanie, bo my mówiliśmy o ustawie, która nie powinna być podpisana, bo jest zagrożeniem dla lasów państwowych, a ja zastanawiałem się, czego jeszcze mogła dotyczyć by moja aktywność w tym zakresie. Jak rozumiem, wszystko jest w dokumencie. To tak, no oczywiście.
Zawetowanie przede wszystkim z Zielonego Ładu i wszystkich.
Zielony Ład jest.
A nie, no to tak, byłem na proteście, gdzie też państwo leśnicy byliście z rolnikami w Warszawie.
Tak, to szkodzi całej Polsce. Też.
Nie, to nie ostatnio byłem, tak.
I teraz ostatnio od pani prezydent,
9.
Panie
my byliśmy.
Ja manifestuję przeciwko Zielonemu Ładowi, Mercosur, tak.
prezesie, leśnicy co roku sadzą 500 milionów nowych drzew i z panem prezydentem Andrzejem Dudą mieliśmy taką tradycję, że co roku pan prezydent z pierwszą damą sadził z leśnikami
Nada się sekundkę.
Tak,
Nowy las, więc też byśmy byli zaszczyceni, gdyby w czerwcu już można było.
No będzie mi bardzo przyjemnie, tak.
Nie zawsze sierpnia jest
Ja przepraszam, ale mamy nasz czas.
Musimy.
Dobra.
Bardzo Państwu dziękuję.
Przepraszam, jeżeli Państwo.
Chwalą się tym, że mamy tak wspaniałe zasoby przyrodnicze, a z drugiej strony trzeba to zamknąć, odizolować od leśników, tak? No to przecież to jest paranoja.
No nie. Macie we mnie strażnika polskich lasów, gwarantuję.
Na pewno będziemy.
A samorządów to mówię tak często i we wszystkich, że tak, no to jest...
Ja będę trzymał za słowo.
Ja jestem z dużego miasta, z Gdańska, mieszkam teraz w Warszawie, ale drodzy panowie, to spotkanie z samorządowcami i wsłuchiwanie się w głos samorządowców, a z drugiej strony w ogóle strategiczny wyznacznik tego, czym jest Polska. No, nie ma takiego określenia jak Polska i Polska B. My jesteśmy Polakami tutaj w Borach Tucholskich, w Warszawie, we Wrocławiu i to trzeba podkreślać, więc jakby to jest rzecz naturalna.